Z tej strony TheZinher, a dzisiaj w tym odcinku wam przedstawię nowy Battle Pass, który doszedł, czyli nowy karnet bojowy w tym sezonie. Więc tak, widzowie, nie było trochę fi- filmów na kanale, w praktycznie chyba dziewięć dni, dzisiaj jest dziesiąty dzień, w którym rzucę ten film, trochę będzie późno, z tego względu, że nie miałem wcześniej czasu, w pracy po prostu byłem i musiałem to później nagrać. Więc tak, widzowie, na pewno są jest parę rzeczy dodanych, y, jest jedna broń dodana, y, ma, y, nowa mapa, i jeszcze do tego jest nowy tryb, czyli przejdziemy do tego teraz. Więc zaczniemy, co jest oczy- oczywiście w tym patch note, czyli w tej aktualizacji. Więc wiadomo, oczywiście są jakieś y, nowe zadania, y, są eventowe oczywiście, tam jakieś skiny do broni, y, do, do postaci tak samo, różne wyglądy. Więc tak, y, nowa broń jest, do, jest oczywiście w Battle Passie, to zaraz przedstawię, po tym wpierw zaczniemy te rzeczy, które są dodane, będą dodane, czyli dzisiaj, czyli są dodane już. Czyli jest tak, nowa mapa, czyli co jest dodane? Nowy oczywiście perk jest, High Alert. Yy, praktycznie powiem tak, ja, mnie ten perk tak naprawdę nie interesuje, z tego względu, że on nie będzie użyteczny jak dla mnie, bo po prostu lepszy używam te perki niż ten, a ten perk po prostu jak będę chciał nagrać odcinek, to po prostu nagram. Ja wiesz, pulses when your enemies outside. Widzicie jakieś pulsy na mapie chyba, jeśli jest do, dookoła was po prostu przeciwnik. Nie wiem, czy to będzie użyteczne, ale coś takiego pewnie to jest jak jeden z tam z jednych perków, które z jednej rzeczy, które nakładacie na broń i widzicie tam mniej więcej obok siebie ludzi. Coś podobnego to jest, nie jestem pewien, czy to dokładnie na takim sposobem to działa. Oczywiście nowy, nowy dodatek jest do Battle Royale, nowa klasa oczywiście, Hacker. Yy, oczywiście to prze, przetestujemy. Więc powiem, to jest coś takiego pewnie prawdopodobnie jak, no, jak, wiesz, jak wlatujecie na platformę, yy, używacie to i po prostu nie widzi gościu mapy, czyli możecie gościa podjechać i on nie ma wizji, tak jak macie kontra U A V, dobrze chyba to powiedziałem? Na multiplayerze. Druga sprawa, multiplayer, nowy tryb doszedł, czyli yy, hardcore, hardcore, hard, chyba tak to się mówi, hardcore? Nie wiem, nie wiem, co zabrzmiało. Hard. Yy, na tym trybie to jest, tak można powiedzieć, połączony Search and Destroy, czyli plantowanie i defuzowanie z hardpointem. To jest takie połączone mniej więcej. Nowe mapy, jakie doszły dzisiaj, nie wiem, czy dzisiaj doszły te mapy, jedna na pewno doszła mapa, czyli Terminal, to w stu procentach. A czy Pipe doszedł dzisiaj, tego nie jestem pewien, ale te dwie mapy doszły w tym update'cie i na Gunsmith jest oczywiście dostępna na Pipe ta mapa.
i na one v one. Czyli można powiedzieć spoko, spoko mapa, ta mapa była gry, grywalna na Modern Warfare i na poprzednich chyba mm, wersjach Call of Duty, tego nie jestem pewien, bo nie grałem nigdy dużo w Call of Duty, w te wersje, wszystkie jakie wychodziły yy, co rok. Więc widzowie, przechodzimy do Battle Passa, jak wygląda. Więc widzowie, ja już ten Battle, ten karnet bojowy już kupiłem sobie już z rana, jak wstałem po prostu, przed, przed yy, wyjściem do pracy. Yy, więc tak widzowie, pierwszy skin do postaci, czyli Mara Va- Valerie, nie wiem, czy to dobrze wypowiadam tą nazwę tej, tej postaci. Yy, powiem tak, dużo osób yy, mówiło, że, mm, że dobra ta postać jest, ale prawdopodobnie nie będę używał tego skina, bo mam lepsze skiny niż te, niż ten. Yy, G K S Sion, można powiedzieć, może być, ale nie jestem fanem tego skina. W sumie praktycznie raz albo dwa razy w życiu użyłem tej broni na multiplayerze albo na Battle Royale'u, czyli jak dla mnie dwa na dziesięć. Oczywiście awatar jakiś, yy, macie Sharp, czyli macie bryloczek, którego nie będę używał, bo mi się nie podoba za bardzo ten bryloczek. L K dwadzieścia cztery skin, taki sobie, I C R jeden Bloodline. Powiem tak, ten skin nawet spoko już jest, że to jest niebieski, ale już spoko wygląda. Prawdopodobnie będę go używał. Outrider Amanozas, ten skin jest też spoko, taki można powiedzieć. Yy, go też będę go używał prawdopodobnie na Battle Royalach, bo ten skin jest podobny do, tych, do tego skina chyba z sezonu chyba, chyba ósme, chyba ósmego? Nie jestem pewien, który to był sezon, ale podobno taki skin był cały złoty, to był z Battle y, Royale'u Reward, czyli y, nagroda za wbicie chyba tam Mastera dwa. Nowe oczywiście jest y, Operation Skill Aqualizer. Dużo osób mówi, że taki sobie to jest mini wersja miniguna. Następny skin R, R, R P, R P D Carnivorous. Powiem tak, ten skin jest brzydki tak, że nawet nie skomentuję tego skina. Oczywiście nowa broń jest Echo, to jest shotgun, yy, on jest używany na Modern Warfare. Często ludzie go używają, jest bardzo mocny. Czy, czy tutaj będzie mocny? Yy, w Call of Duty Mobile zobacz, okaże się, na pewno będzie odcinek z tej, z tej broni, jak wbije ten poziom na tym karnecie. Arctic pięćdziesiąt skin, żenada, nawet nie skomentuję tego też. Takie słabe te skiny są, te niebieskie do tych A W P. L K dwadzieścia cztery Backwoods. No ten, powiem, skin jest już lepszy niż tamten poprzedni, który był na początku. I ten, można powiedzieć, na L K dwadzieścia cztery yy, jest spoko. Pewnie może go będę używał czasami, ale zobaczymy. No tak, ten skin mnie nie zadziwia. Nie ma ża-, takiej żadnej specyfikacji na tym skinie, żeby mnie poniosło szaleństwo. No co macie tam ze skinem? W sumie kamizelkę i bluzkę i to wszystko. Nic ciekawego nie ma w tym y, skinie. To raczej go nie będę używał. Y, niektórzy pomyślą, że to jest jakiś sweaty skin, czyli typowo na Battle Royale'a. Jak to woli. X P R pięćdziesiąt. Tej broni na pewno nie, nie będę jej nigdy używał, bo to jest autokampa tak naprawdę. I skin spoko wygląda, ale tej broni na pewno nie będę używał na ten moment. Mamy breloczek, widzę taki breloczek taki jakby na klucze widzę. Może być, no. Darmowy, jak chcecie darmowy macie oczywiście za wbicie czterysta szóstego poziomu karnetu. Teraz taniec. Powiem tak. Ten taniec jest tak żenujący, że wątpię, że go w ogóle dam do listy używania jakichś tańców, ale pewnie go użyję, no pewnie go dodam, żeby był prosto. H G czterdzieści Forest Floor, no ten skin też jest spoko, ale chyba go nie będę używał, bo ten, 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 ten co mam taki la, lawa, skin lawowy taki, można powiedzieć jakby lawa, jak wygląda, on jest lepszy niż ten. I ostatni skin, Echo Demon Eyes. Powiem tak, ten skin nie powala, ale zobaczymy, jak będzie ta broń dobra, to prawdopodobnie będę używał tej broni, to jest jako shotgun, jeśli nie, no to zobaczymy. I skin na pięćdziesiątym, Mako, Maki Tombstone. Nie wiem, czy dobrze wypowiadam tę nazwę tego, tej, tego skina, ale ten, ten skin jest kozacki. Ten na pewno będę używał, yy, na pewno będę go używał na Battle Royale trybie i oczywiście na multiplayer, bo ten, ten skin to jest kozacki. Oczywiście plakietka z czar-, czarną wdową, to jest chyba czarna wdowa. Ja dobrze widzę nad tym pająkiem. Na pewno nie będę używał, bo mi się nie podoba. To jest takie, takie sobie, mogę powiedzieć, ten, ten, ten dodatek. Obramówka, obramówka to sztos. Obramówka jest sztos za ten, ten Battle Pass. Na pewno będę używał. I to co zwykle pięćdziesiąt cred-, credit points w grze. To co sezon jest aktualnie. Cóż widzowie, no jeśli wam się podoba widzowie odcinek, napiszcie w komentarzu coś od siebie, dajcie łapkę w górę, sub na kanale z dzwoneczkiem i napiszcie, co myślicie o tym sezonie, o tym Battle Passie, o tej aktualizacji, która weszła. Widzimy się w następnych odcinkach.